Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę w A Space for the Unbound. W zeszłym odcinku udało nam się zapalić pewien żar chęci zostania atletą w naszym, jak mniemamy, przyszłym senseju, którego poznaliśmy we wcześniejszych odcinkach, tylko teraz jesteśmy w przeszłości, stąd takie zamieszanie. Mam nadzieję, że jakiś efekt to, co zrobiliśmy, będzie miało. Tym się zajmiemy w tym odcinku. Jeśli dołączacie do mnie pierwszy raz, moi drodzy, zapraszam was do tego, żebyście zasubskrybowali kanał i może obejrzeli wcześniejsze odcinki, żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. My natomiast przechodzimy do działania. Tak jak było powiedziane w zeszłym odcinku, karate to dojo jest zamknięte. No to jest znak do tego dojo, nie ma co ukrywać. Jest ono brudne, nie, nie, nie da się tego odświeżyć. Ten koleś też by chciał dołączyć, ale prawda jest taka, że on nie może. Teraz pytanie brzmi, bo tutaj wszystko jest takie troszeczkę jednak mm, zamglone, jak gdyby gdzieś w pobliżu miała być, miał być jeszcze jeden rift, który może nas gdzieś doprowadzi. Więc się tutaj przejdziemy, tak na wszelki wypadek, być może żadnego riftu tu nie ma, ale chcę po prostu tą lokację zwiedzić, żeby się upewnić w stu procentach, że nie zostawiamy riftu po prostu zaraz obok. Ej, jest tutaj rift. Dobra, wszystko jasne. Mamy kolejny rift, jest strasznie dużo riftów tutaj. W tej sekwencji w ogóle całej. Tych riftów już chyba... Który to jest z kolei? Jak głęboka jest to riftcepcja? O, to jest pytanie. Chyba to jest pięciocepcja już, tak mi się wydaje. A przynajmniej teraz jak przejdziemy, to będzie. Takie mam wrażenie. Otwarło się? To to my wchodzimy. Ale dobrze, dobrze, że odkryliśmy to na później niż na początku, bo byśmy się zastanawiali pół godziny, czy trzeba coś tutaj zrobić, zanim pójdziemy dalej. Tutaj już riftu dalszego nie ma. No chyba że do jakiejś lokacji wejdziemy. Jest dalej telefon. On wciąż działa, ale nawet nie wiem, do kogo zadzwonić. No na razie do nikogo nie ma chyba sensu dzwonić. E, tutaj widzę koleś z tym <laughs> cholernym cały czas walcem się zatrzymał. Ej, drogi panie, halo. O co chodzi, dzieciaku? Pana buldożer stoi na, mi na drodze. Chcę tam pójść. No a ja chcę pracę, w której nie muszę operować ciężkimi maszynami w czterdziestostopniowym upale. Ale wszyscy nie możemy mieć tego, co chcemy, co nie? Otrzęj się, dzieciaku, ja tylko robię to, co mi kazano. Cóż, z tym się nie mogę kłócić. No i tyle było, Atma nie dyskutuje głębiej niż trzeba. Coś tu jest napisane. P T Roda Jasa Construction. Jak tam moje e, sposób, w który jeżdżę? Zadzwoń pod ten numer, jeżeli chcesz zgłosić jakąkolwiek uwagę. Hmm, może mogę zadzwonić tam i zapytać ich o to, żeby przemieścili ten buldożer. To jest jakiś, jakaś opcja. Przecież jakiś kolej co tutaj robią. Ej, gdzie jest sensei? Widziałem, jak wychodzi gdzieś w uliczkę, coś tam mówił pod nosem. Co? Mówił, że nie mamy może żadnej lekcji dzisiaj. To byłoby idealnie. Chodźmy się pobawić w takim razie. No dobra. Czyli tutaj Jojo, dojo właściwie jeszcze w ogóle nawet nie zostało... Czy może zostało zaczęte? Ciężko powiedzieć. Na pewno natomiast nie jest skończone.
A my mamy telefon, do którego możemy wrzucić nasz pieniążek. A, słyszałem, że jest taki trik, który można zrobić z tymi telefonami i z pieniążkiem na e, lince. E, mogę go użyć w sumie tutaj właśnie z tym telefonem. To jest trochę, nie wydaje mi się spoko, ale to jest w sumie dosyć ważny wypadek. Czy powinienem zadzwonić do P T Roda Jasa Construction? Totalnie, dzwonimy. Dzień dobry, mówi pan z P T Roda Jasa Construction. E, my to przybijamy, żeby pan przybijać nie musiał. Jak możemy pomóc? Dzień dobry. Jeden z waszych buldożerów blokuje drogę w pobliżu Net Cafe. A, przepraszam, czego? A, tak, faktycznie. Mam na myśli dojo. Droga w pobliżu dojo. Oczywiście, oczywiście, to prawda. Jest, y, mamy tam prace konstrukcyjne dla P T Bunga Co w pobliżu dojo. Możemy przemieścić buldożer, drogi panie, ale tylko albo do przodu dojo, albo do tyłu uliczki. Hmm. A nie możecie przemieścić go tak, żeby obie ścieżki były kompletnie przejeżdżalne? Nie, bardzo przepraszamy, ale operujemy na bardzo konkretnych zezwoleniach. To gdzie by pan chciał przemieścić ten buldożer? No wydaje mi się, że do przodu dojo, nie? Do przodu dojo. Przekażę to operatorowi. Dziękuję. Halo? A? Ktoś narzeka? Że mam przemieścić buldożer? No dobra. No i go przemieścił koleś. Do przodu dojo. Jak mniemam, to jest dosłownie przed nami, ale tam chyba nic nie potrzebowaliśmy robić w ogóle. Tak, tam, tam, tam nie ma sensu. No co prawda tam jest ten przejście, ale chyba tam nie musimy iść nawet. W sensie przejście. Brama do garażu. Wydaje mi się, że nic nie musimy z nią wykonać ani zrobić, ale kto wie. O, jest nasz sensei. Zaraz to tamten koleś może nie był sensejem. To już nie, a może my jesteśmy w przyszłości znowu. Może on ma rację. Może to dojo to jest w ogóle głupi pomysł. Zastanawiam się, kiedy będą kolejne egzaminy wstępne. On? O kim on mówi? Jaki on? Jaki kurczę on? Space Dive! Wchodzimy do głowy tego człowieka, dowiedzieć się jego największych, najgłębiej skrywanych sekretach i wykorzystamy je przeciwko niemu. Nie do końca przeciwko niemu. Wykorzystamy je dla dobra ogółu. Co tu się dzieje? Co na to powiesz? E, pracownik w służbie e, publicznej to przecież łatwa kasa i dodatkowo całkiem solidna opcja. Zwłaszcza porównując do tego całego pomysłu z karate. Co ty, po co ty w ogóle robisz to całe karate, co? Próbujesz może odpowiedzieć na to, co robiłem ci, kiedy byliśmy jeszcze w szkole, jak cię wrzuciłem do toalety. To jest przecież starożytna już historia, człowieku. Jesteśmy dorosłymi. Nie możemy wciąż się wkurzać w takie pierdoły. Zapomnij o przeszłości, powinieneś martwić się o przyszłość. Jak ty w ogóle znajdziesz sobie żonę? Boże, ale go cisną nawet jak są już dorosłymi. Tutaj coś leży, jakiś kluczyk do, do dojo. Uuu, okej. Coś czuję, że będziemy przestawiać znowu. Będziemy przestawiać znowu ten. To miejsce przejazdowe. Planowałem tak ciężko, ale wszystko po to, żeby nikt więcej nie mógł mnie obrazić, skrytykować, wyśmiać, ale Moi prześladowcy ze szkoły są, są ludźmi, którzy osiągnęli wielki sukces i mają teraz bardzo dużo mocy i możliwości. Nieważne jak długo będę i ciężko trenował, ciosy nigdy nie dosięgną tych, którzy są na samej górze. Więc w ogóle jaki jest sens w tym całym trenowaniu? No kolega faktycznie wpadł w depresję. Musi zrozumieć, że to trenowanie tak naprawdę to nie jest kwestia, która ma jakieś wielkie znaczenie. To nie jest prawdopodobnie żaden symbol jego dojo. Pewnie musimy znaleźć to dojo i przyciski będą zmieniać te drewniane kawałeczki, jakieś płytki, które są nad głową senseja. Dobra, to my sobie stąd wyjdziemy i pójdziemy przesunąć znowu przesunąć znowu tą cholerną em, tą cholerną, co to było? Buldożer ten cholerny. O, teraz od razu lepiej. Dobrze, to w takim wypadku mam nadzieję, że oni mnie nie, <laughs> nie będą się wkurzali na mnie, że tak ich wyzwaniam. Jak możemy pomóc? E, czy moglibyście przestawić buldożer? A dokąd? E, no z tyłu do alejki. W sumie to nie jest aż tak dziwne. W sensie, no jeżeli ludzie chcą jakby przejechać gdzieś czy coś, no to nie muszą przestawiać ten buldożer, no nie ma innego wyjścia, nie? I to też kilku różnych ludzi może o różnych porach chcieć przejechać. Co prawda to nie jest prawda w tym przypadku. A, on tylko tutaj go przestawia. Okej, ale my możemy pewnie wejść... Oh, wait. Aha, bo to pewnie dotyczy przyszłości. Tutaj nie możemy wejść. Ale jak się przeniesiemy z powrotem do innego czasu, to strzelałbym, że coś zrobić będziemy mogli. Taką mam przynajmniej myśl tutaj. Bunga, jasne, jasne, to wszystko się dzieje tak jak się dzieje. Tam było info, że to jest zamknięte, pamiętam. Ciekawe, czy, czy to jest zamknięte w ogóle z innego względu. Mogę tutaj wejść? Chyba mogłem w sumie od zawsze wejść. A tutaj? Jest zamknięte. Uuu, proszę bardzo. Mamy tutaj jakiś yy, spray czyszczący. A chyba nikomu by nie przeszkodziło, gdybym go pożyczył sobie. Spray czyszczący to ja wiem, co możemy zrobić. Możemy wyjść na zewnątrz, tam mamy ten brudny szyld, który upadł na ziemię. I ten szyldzik sobie zaraz odpowiednio wyczyścimy. Będzie elegancka informacja. Tam będzie pewnie jakiś symbol. O, proszę bardzo. Wygląda to jak Y, X i A. To są pozy karate. To jest gołąb, nie wiem, może smok, żółw i, i, i złączone ręce. Proszę bardzo. Atma nie do końca rozumie, co to jest, ale ja wiem, ja to widzę jako Y, X i A, czyli X-a. Dobra, to możemy się znowu przenieść. Zaraz, to przecież było w dojo. I spróbować zrobić X e, przy w Space Dive'ie kolesia. W ten sposób powinniśmy móc przemówić mu do rozsądku. Mam taką przynajmniej nadzieję. Zobaczymy, czy to się faktycznie tak okaże. A ta animacja przejścia mnie hipnotyzuje co jakiś czas, mam wrażenie. Xa, pamiętajmy, Xa. To byleby wyjść na zewnątrz, byleby dotrzeć do kolesia i będzie wszystko jasne wtedy.
Tutaj sobie oczywiście stoi wciąż ten walec, my go zaraz przestawimy. Na pewno się ucieszy nasz kolega dobry już. A ten jest zepsuty, to było jeszcze głębiej. Tak? Czy to było aż tak głęboko? Czy ja idę w ogóle w złą stronę? Ja idę w ogóle w złą stronę. God damn it. Pomyliłem stronę. Dobra, czyli jednak trzeba było wyjść stamtąd. Dobra, czyli dobra, przeskoczymy sobie tutaj. Tutaj sobie X-a, pamiętajmy, X-a cały czas, cały czas, żeby to nie uciekło. Tutaj przechodzimy. Teraz stąd musimy wyjść i pobiec do kolejnego tego, kolejnego teleportu, nazwijmy to w ten sposób. On, on nie powinien być za daleko. To też jest zepsute, prawda? Cały czas. Tak, wciąż jest zepsute, ok. To my biegniemy sobie tutaj. Seria podróży w czasie, tylko po to, żeby jakiś koleś e, odzyskał siłę do walki. No ale czego się nie robi dla sensejów. Oczywiście P T Roda będzie miała ku temu znowu swoje obiekcje pewnie. My chcemy to przemieścić na przód dojo. Tak żeby nam nie zagradzało drogi. Halo? On już jest mocno wkurzony. Już ma takie, że nawet nie odpowiada na te pytania, na te prośby. Tylko po prostu to robi. No za to mu płacą, no. Jakby nie patrzeć, musi się poświęcić swojej robocie, przynajmniej w godzinach pracy. No tak powinno być. A my próbujemy się docisnąć do kolesia i przypomnieć mu o symbole, symbolice jego dojo właściwie. Żeby on tutaj przynajmniej trochę jakąś iskierkę złapał, która pozwoli mu potem rozwinąć się w płomień. Xa, przypominam, Xa. Tak, klikamy. Klikamy ponownie. Klikamy ponownie. Uhuhu, dużo jest tych pus, ok. Do drugiego. Musimy X znaleźć. A proszę bardzo, A już było w sumie. To nie jest A, oczywiście to są ręce złączone. To logo, moje dojo. To prawda, ja otworzyłem to miejsce, żeby trenować innych, tak żeby nikt już nie poczuł i nie musiał doświadczyć takiego okropnego czynu, jak mi wyczyniono. Oni muszą być odważni, nie mogą się poddawać. Z tego rodzaju osobowością będą mogli postawić się wszystkim i walczyć o swoje. Jest pewien rodzaj specjalnego honoru w dzieleniu się owocami swojej pracy z innymi. No dokładnie, koleś. To dojo, to moja szansa na to, by wyedukować innych i by zmienić coś tak naprawdę. Nigdy nie powinienem się poddawać, jeżeli chodzi o moich studentów. No i dokładnie, koleś. Rozkwit kolejnego kwiatuszka mądrości i wiedzy nastąpił. My możemy teraz zobaczyć, co nasz sensei powie. Mamy dzisiaj w końcu trening. Moi studenci na mnie czekają. Nie mogę tak po prostu tutaj siedzieć i sobie flip-flopować i myśleć o swojej przyszłości. Trzeba działać. Okej, jeżeli jego studenci czekają, to powinniśmy wejść w kolejnego rifta i przenieść się chyba jednak teraz do bliżej teraźniejszego. A nie, tutaj jest w ogóle.
Zobaczmy, co powie. Gdzie są wszyscy moi studenci? No dalej, mamy dzisiaj przecież ee, zajęcia. O, jednak nie mamy dnia wolnego. No patrzcie, ziomki, nie musicie mi dziękować za to. Bo przy... cała przyjemność po mojej stronie. I nawet nie żartuję w tym momencie. No dobra. To jest chyba zły pomysł, żeby tutaj pójść. Ja tutaj zerknę tylko, ale wydaje mi się, że to jest do tyłu. O nie, coś tutaj się dzieje jednak. Jednak chyba dobrze wybrałem. Sensei, chcę dołączyć do twojego dojo. Chcę uczyć się pod tobą, walczyć z niesprawiedliwością w tym świecie. Zupełnie jak Karate Boy. Ha, widzę w tobie trochę siebie, młody człowieku. Oczywiście, że możesz dołączyć. Trening zaczyna się dzisiaj. Jesteś gotowy? Tak! Świetnie. Fantastycznie. To jest kwestia załatwiona. Tamci się będą trenować. Co nam tutaj... A, to nam to daje, że koleś pewnie, mamy nadzieję, odzyska... Odzyska ostatecznie wiarę w swoje możliwości. I dzięki temu będzie, nie wiem, lepiej walczył, silniejszy. To kurczę, muszę przestawić ten cholerny walec, bo bez tego to my się nigdzie nie poruszymy, jakby nie patrzeć. Więc troszkę jeszcze podróży wykonamy. Ja tutaj sobie łyknę szybko na poiku. Ale my lecimy dalej cały czas. Mhm. Kolejny budyneczek. A, no tak, musimy zadzwonić, żeby koleś po prostu stamtąd poszedł. Bo ten telefon działa, prawda? Tak, dobra. Zaraz to już nas zabije ten koleś. Nie, on już jest zaparkowany. Ojej, jej, pomyliłem się. Zła opcja dialogowa. Dokąd? Nie na prąd, tylko do alejki. Właściwie przed alejkę, tak naprawdę. Halo? <laughs> No koleś, jedziesz, no. To nie taka trudna praca. Przemieszczasz ten buldożer z jednego miejsca na drugie tak naprawdę. I to nie z jakiejś specjalnie wielkiej odległości. A w sumie co ma do powiedzenia nam teraz w tym momencie? Ta cholerna praca za mało mi płaci, a mój szef jest zawsze taki zadziorny i wszędzie mną rzuca na lewo i prawo. Wszystkie roboty są takie, no nie? No, nie wszystkie. Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj... O, zaraz, ja tutaj nie miałem pójść? Czy ja się pomyliłem? Ale byłem przekonany, że mam tutaj przyjść. No, no trudno. Może się faktycznie pomyliłem. Może to powinno było wyglądać inaczej. Teraz trochę, trochę się ten pogubiłem w kwestiach logistycznych i co gdzie jest. Chyba że jak teraz tutaj przejdę, to mogę wejść to mogę wejść do tamtej placówki, bo teraz nie jest zasłonięte. Chyba tak. Chyba tak miało być, okej. Dobra, chyba się nie pogubiłem jakoś bardziej. Bardzo. Tu powinienem móc wejść. O, to, to chyba wygląda inaczej niż wyglądało jeszcze wcześniej. Uderz później, uderz delikatnie, miej litość.
Nie są to dobre słowa dla zabójcy, ale już dla kolesia, który ćwiczy karate. I to karata cały czas tutaj funkcjonuje, z tego co widzę. To jest dobrą informacją. Okej, tutaj już ten walec został na amen chyba przyspawany. Nie będę dzwonił po, po pomoc, bo chyba to nic nie da. Tutaj coś się dzieje ciekawego. A tutaj o rzece było mówione. Faktycznie, ale poza tym to my nic nie wiemy. Hmm, telefon nam nic nie da. Ja tak fajnie, że tutaj wszedłem, a teraz się zastanawiam, czy w ogóle jest sens. A, dobra, tak, Sensei zniknął, okej. Sensei... U, Sensei faktycznie wygląda teraz jak Rambo. Boże święty. Ej, wy. O cholera, to ten cały pomagier, nauczyciel karate. Nie jestem w stanie wytrzymać z ludźmi, którzy używają swojej siły, żeby dokuczać słabszym. Tak mnie nigdy nie pokonasz. Mamy przewagę liczebną. Nie! Nie, wcale nie jest sam. To ten koleś, to jego uczeń. Ja będę walczyć z tobą. Zdrajca! Wy, wbijający nóż w plecy idioci. Jak myślicie, kto chronił, a właściwie to, to było do jednej osoby, kto cię chronił przez cały ten czas? Ty, ja cię znam. Sensei, nauczyłeś mnie jak walczyć. Nauczyłeś mnie jak ważne jest to, by chronić słabszych. Zupełnie jak Karate Boy. Ach, mój chłopcze. W końcu zrozumiałeś. I ja też pomogę. Nas trójka na trzech, ale ten sensei ma kurczę postawę. On jak im spuści Shoryukena, to się kurczę skończy zabawa. Trzech przeciwko trzem. Czy to nie przypadkiem nie jest sprawiedliwa walka? Ach, przeciwko jednemu, czy przeciwko trzem, to nie ma znaczenia. Ja was wszystkich wyślę w workach na ciała. No to zobaczmy. Grupowa walka następuje. Dawaj koleś, dawaj, no. Eee, kurczę, nie wiedziałem, że pod kątem musimy teraz. Po prostu się poddajcie. Czemu w ogóle próbujecie e, coś zrobić, kiedy wiecie, że przegracie? Zamknij się. Czy masz coś wspólnego z Rają? Raja. Nie dosięgniesz Rai. Uważaj. O kurczę, ja uważam, ale ja też potrafię się świetnie zasłonić. To jest żaden problem dla mnie. Pyk i kolejne uderzenie. Kto cię wysłał? Odpowiadaj. Nikt, szczeniaku. Odpowiadam tylko przed samym sobą. Kłamstwa! Widziałem cię. Skup się, dzieciaku. Dobrze, skupimy się, jesteśmy w stanie tutaj spokojnie tą walkę wygrać. To nie jest jakiś straszny problem. Pyk, pyk do góry i jeszcze w bok. Ach, nie zatrzymasz mnie od tego, żebym dotarł tam, gdzie jest Raja. Pytanie brzmi, czy Raja sama tutaj nie wpadnie coś zrobić. Ach, walczyliście dobrze, wasza dwójka. Oni są tak silni. Ja stąd spadam. Poddali się, został tylko ten kurczy szef. O, wy bezużyteczne szczury. I co, będziesz z nami walczył? Wy dwoje, to jest nasza szansa. Ich szef jest teraz osłabiony. Spróbujmy to zakończyć. B, A, B, A, B, proszę bardzo. Kombinacja jak w Personie piątce. Nie pozwólcie im dotrzeć do Rai. Nie, to boli.
<laughs> Mamo! <laughs> I spierniczył. I sprawiedliwości stało się zadość. O nie, sensei! Co z tobą? Tylko nie to! Musimy go uratować. Sensei! Sensei, czy wszystko w porządku? Czy oni cię skrzywdzili? Nie. Sensei nie ma najlepszego zdrowia. Jego serce jest słabe. Chciałem powiedzieć ci to od wielu lat, sensei. Musisz przestać tak cały czas walczyć. Jakakolwiek inna praca byłaby dla ciebie i dla twojego zdrowia lepsza, ale ty wciąż zmuszasz się do tego, żeby być tutaj na miejscu, żeby nauczyć nas karate. Sam siebie nastawiasz na ryzyko. Ach, powiedziałem ci już tysiąc razy, dzieciaku. Wszystko jest ze mną w porządku. To mój zew, moje wezwanie. Uczyć odporności i honoru. Sensei, ty... A mówiąc o tym, kim ty jesteś, dzieciaku? Nie pamiętam, żebym miał studenta takiego jak ty. On nas nie pamięta. Nie, byliśmy w arcade'zie. O. Sensei, ja po prostu jestem fanem. Mógł tak powiedzieć. Może nie pamiętasz mnie w tej linii czasowej, ale zawsze będziesz moim sensejem. W tej linii czasowej? O czym ty mówisz? Jesteś dziwny, dzieciaku, ale możesz dołączyć do mojego dojo, jeśli tylko chcesz. Zdecydowanie. Może uda mi się powrócić jutro. A, a więc masz jakiś cel do osiągnięcia, co nie? Widzę to w twoich oczach. Idź naprzód w takim wypadku, synu, i zrób to, co musisz. Dojo tutaj będzie czekało na ciebie z otwartymi ramionami, kiedy uda ci się skończyć. Dziękuję, sensei. Ale to był piękny moment. Marin, pośpieszmy się. O, Atma przeżywa to i... Atma, co się stało? Czy ty płaczesz? Chodźmy, chodźmy, Raya jest w szkole, prawda? Tak. No oczywiście, że on płacze. On wie, że jeżeli sensei naprawdę ma słabe serce, to być może na własną rękę doprowadziliśmy do tego, że on niedługo umrze. Musi odpocząć w każdym razie. Czy on coś jeszcze ma do powiedzenia? Ja się zajmę sensejem, nie przejmuj się. Jest w końcu coś, co musisz zrobić. Masz misję. Widzę to w swoich oczach. Głowa do góry i idź naprzód. I tak też pójdziemy. Pójdziemy naprzód, zrobimy kilka kolejnych kroków. Tutaj dalej trwa festiwal, z tego co widzę. Ludzie się świetnie bawią. To jest najlepszy festiwal oczywiście. Wiemy o tym wszyscy. My powinniśmy pójść w lewo, czy my powinniśmy pójść w prawo? O, wujek się dobrze bawi też widzę. Festiwal, festiwal się tutaj pojawił. <laughs> Haha, nawet, nawet wujek Buddy. Nawet wujek Buddy. O, ta babka nie wygląda, jakby się jakoś specjalnie zajmowała festiwalem. Pram? Pram? Co się stało? Gdzie poszedłeś? Panie Niken? Pram, gdzie jesteś? Pram.
Nie wydaje mi się, że mnie słyszy. O, o. Wydaje mi się, że coś tutaj jest pod działaniem mocy. Trzeba będzie wyciągnąć panią Niken stamtąd. Ruszaj ciałem, nadszedł czas festiwalu. Okej, tutaj widzę samochody rozwalone. Nikt tego nie pilnuje. A tam już jest szkoła. Moi drodzy, szkołę to my sobie odwiedzimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. A Space for the Unbound odkrywa kolejne karty i niedługo będziemy mogli w końcu skonfrontować się z Rają, tak przynajmniej myślę. Jeśli wam się odcinek podobał, zasubskrybujcie kanał, bardzo mi będzie to miło zobaczyć. A my się usłyszymy już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, hej!